Witam serdecznie. Dzisiaj został odebrany wybieg dla psów Agility w parku przy ulicy Ogrodowej. Serdecznie zapraszam, można korzystać już. Borys jest pierwszym klientem, już się bawi. Całkiem sporo miejsca. Są ławki, oświetlenie. Trochę naturalnych przeszkód. Tak to się prezentuje. Wychodzi słoneczko. Można tutaj szkolić psy, ale również przyjść, aby pies pobiegał sobie swobodnie, bez smyczy. Są dwa wejścia. Obok parking. Także serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.